Odcinek pierwszy. Ładnie y, możecie poznawać tak trochę po stajni Złoty Puchar. Ale będę też nagrywać odcinki na tym kanale. I tak dokładnie będzie to po prostu inna nazwa stajni. Więc tak. Zapraszam. Boże, wystraszyłaś mnie, wiesz? Ja? No tak, a kto? Przepraszam, coś mnie... Coś mnie... Coś mnie... Yy, Boże, coś mnie... Ach, nieważne. W ogóle muszę... Znaczy, idę do Valegro. Ale czekaj! Coś ci odbiło. O, tak, dzięki. Bo wiesz co, ja muszę iść do Valegro. Dobra? Cześć, Valegro. Mam pytanie, no to kończy się już ten czas? A nie chcesz być już na pastwisku? Znaczy, znaczy, znaczy chcę, tylko że mam, mam takie po prostu pytanko. No, ja nie wiem, no jeszcze pewnie jakieś pięć minut. Pięć minut. No dobra, no to poczekam pięć minut. No, ale co? Nie chcesz już być na pastwisku? Chcę, tylko, tylko, tylko... Ach, jestem teraz zmęczony. No jasne, odpoczniesz se. Dobra, o Boże. No dobra. Teraz wystarczy trochę odpocząć na tym pastwisku. Mm, dobra ta trawa, ale znaczy Boże, nie odpocząć. Co ja mówię? Trochę pobyć te pięć minut na tym pastwisku. Pastwisku. O, czy padok? Tak, to pastwisko. Totalnie pastwisko. A oby mnie nie wzięli teraz na jazdę. Trochę się boję tego. Ale pewnie przedłużą mi bycie na pastwisku. Bo co? Pięć minut później, gdy konie już były w boksach. I jak myślicie, co teraz będziemy robić? Teraz jest czas obiadu i zaraz powinni przyjść z obiadem. A gdzie jemy obiad i co będzie na obiad? Nie wiem, pewnie pasza z marchewkami, okej. A i takie jeszcze uprzedzenie, na razie nie mam paszy, więc możemy tak na razie udawać, ale na pewno zrobię. Nie, dobra ta pasza. A czemu wy dostaliście jabłka zamiast y, paszy z marchewkami? Niektórzy dostali jabłka, a niektórzy dostali marchewki. No właśnie. I to jest właśnie ta różnica. No dobra, ale dobry, ale dobry ten obiad w ogóle. Po obiedzie. Miam, dobre było. I teraz, y, o nie, y, teraz odbywają się jazdy, że na przykład, nie wiem, przyjeżdżają uczniowie. O mnie, ale nie martw się, na pierwszy dzień na pewno e, nie będziesz miał jazdy, ale na kolejny pewnie będziesz miał. Och, dzięki, że mnie uprzedziłaś, bo ja na pierwszy dzień na przykład nie miałam jazdy w tej stajni, no bo, no bo wiesz, no to, no przecież to twój pierwszy dzień, to po co ci brać na jazdę?
Tak. Masz rację, trochę mi się będzie nudzić w tym boksie. Ale nie martw się, bo przynajmniej na takie małe padoczki. No, bardzo się cieszę. Dzięki. Nie ma za co. No dobra, trochę się jednak boję. <laughs> Ja też nie martwię. Czy, Boże, mnie nie wezmą. Pewnie mnie. Albo nawet nie. No. Gdzie są oni? Gdzie jest ta? Uff, to powinna być już ta Patrycja kilka lat temu. <laughs> Gdzie ta Patrycja? No czekam na nią już chyba. O, dzień dobry, przepraszam za spóźnienie, ale były straszne, straszne korki. Dobrze, dobrze, nic się nie stało. A i jak coś siodlarni jest y, taka karta, tam będzie napisane właśnie e, jakie, y, jak, jakie, jakie, y, na jakim koniu właśnie jadą niektórzy uczestnicy. Więc tam na pewno będzie twoje imię, no bo wiesz, ty, ty jedziesz. Tak, a ja jadę? Ty jedziesz na y, ten, ten pierwszy W K K W i wiesz, dobrze. Y, no to idź se sprawdź. To idź se sprawdź w ogóle, bo powinno tam być w końcu. Dobrze, ja idę sprawdzić. No, mm, wicher, trochę... O, jestem. Kropek. Czyli jadę na kropku? Tak, jedziesz na kropku. I ze względu, że trenowałaś już na nim dużo razy, dzisiaj, kiedy, jeżeli się nie obrazisz, poćwiczymy sobie trochę ujeżdżenie, ale ten kropek, że nie jest do ujeżdżenia, poćwiczysz sobie na Juletcie. No dobrze, mam po nią iść? Tak, idź. Dobrze. Tylko weź kantar. Dobrze. Idę. O. No dobrze, teraz wystarczy czekać. Ja pójdzie po tego konia. A ja w tym czasie to załatwię. Już jestem. No dobrze, to przywiąż ją gdzieś tutaj i wyczesz ją. A czekaj. E, I pokaż. Jest y, czysta. A, tak, bo dzisiaj rano ją czyściliśmy. E, to już co, możesz ją od razu osiodłać, tylko ja ci sprzęt przyniosę. Dobrze. No to idź. No to idź ją. Dobrze. Dobrze, jesteś przywiązana. To teraz wystarczy czekać na sprzęt, no bo pani miała nam przynieść. O, o już idzie. O Boże. O, o Boże, ale ciężki. O, o, Boże, o, wszystko w porządku? Tak. Yy, ubieraj ją. Ja czekam na ujeżdżalni, bo jest bardzo dzisiaj ciepło. No dobrze. No to wystarczy teraz cię osiodłać. Dobra, siodło jest. Czekaj. Popręg jest chyba ok. Teraz jest ogłowie. Na początku oczywiście kantar. Idę po głowie. Przepięknie wziąłeś wędzidło.
Dobrze, ja już mam kask, idziemy. Dzień dobry, proszę pani, już jesteśmy. Dobrze, po, sprawdzę tylko popręg. Dobrze, jest ok, to yy, strzemiątka. Dobrze, i wsiadaj. Dobrze, ja już powoli wsiadam. Dobrze, stępuj już se powoli. Dobrze. Bardzo ładnie. Pamiętaj. Trzymaj ją w, w kłusie, bo ona ma bardzo szybki kłus. Dobrze. Juletta, wszystko jest dobrze. Dobrze, spróbuj. No, idziesz. Tymczasem w stajni u koni. No Jezu, no nudzi mi się strasznie. Czy możesz się wreszcie zamknąć? Ja tu śpię. Ale no, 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 no. O! Ej, chyba ktoś idzie. No. Hej, błyskawica, co u ciebie? O, Boże. No cześć, kochana. Chodź, chodź tu. Chodź tu. Mocno zdejmij tego kantala. <laughs> No co? Cześć, nowiaku, co u ciebie? Cześć, słodziaku. Cześć, kochane koniki. Zaraz, błyskawica, idziemy na jazdę. A zaraz, y, znaczy, mm, zaraz biorę tego na lonżę, zaraz się biorę. No tak. Kurczę, idę na lonżę. Ła! Lonża to nie jazda. Kurde, no tak. <laughs> Nie martw się, nie śmieję się z siebie. Aha. Ile jeszcze tego stępa? Stępuję jeszcze jakieś dwie minuty. No właśnie. No dobrze, mruż się już może kłusem. Dobrze. Hop. Hop. Ło, uważaj, uważaj, uważaj. No, mówiłam, trzymaj ją w kłusie, trzymaj. Dobrze, już ją trzymam. No właśnie. I kłusuj spokojnie, dziewczyno. Nie możesz ją tak... Ale proszę pani, ja jej tylko daję łydę. Ale nie możesz jej dawać łydy, kiedy nie ma potrzeby. No bo ona musi spokojnie kłusować. A nie tak mocno. No dziewczyno. Przepraszam, nic się nie stało. Kurde, boję się tej lonży. Nie martw się. Ja też.